No witam Cię, graczu, w drugim materiale poświęconym trybie Hard Survival w Sons of the Forest. Dzisiaj dostaniecie podsumowanie e, dni od dwa do pięciu. Tak jak widzicie, wydrukowałem sobie już e, piersiówkę, aby móc sobie po prostu uzupełnić wodę na szybko. Wydrukuję sobie na szybko resztę potrzebnych my, mi itemów i w zasadzie lecimy dalej w świat. Dobra, ja mam w zasadzie wszystkie potrzebne itemki, jakich będziemy właśnie potrzebować, czyli mam Mam chociażby piersiówkę, dorobiłem sobie troszkę strzał, też jak widzicie zrobiłem sobie chociaż pierwszy wstępny armor z liści, no bo <laughs> najnormalniej w świecie, jeżeli już wchodzimy do jaskiń, to już jakikolwiek pancerz, myślę, mi się najnormalniej w świecie, najnormalniej w świecie przyda. Plan w zasadzie na resztę jest taki, teraz się napijemy. Udam się na szybko w zasadzie na północ, a w zasadzie gdzieś bardziej na jezioro, aż mnie Virginia przestraszyła, bo przeleciała jak szczała po prostu. Po to, żeby po prostu zdobyć żółwia, wybudować swoją pierwszą, pierwszą bazę mimo wszystko i mieć jakiś punkt, punkt, gdzie najnormalniej w świecie mogę sobie kumulować wodę oraz, oraz jedzenie. Bo w sumie, tak jak wiemy, za chwilę tego jedzenia najnormalniej w świecie zacznie mi, zacznie mi brakować i przetrwanie zimy może być stosunkowo ciężkie, bo w zasadzie jeżeli chodzi o jedzenie, racje żywnościowe i w zasadzie jakiekolwiek gotowe jedzenie, nie daje ono nie wiadomo jakie, jakiego postępu do jedzenia, po prostu nie, nie, nie najemy się tym aż tak bardzo jak we wszystkich innych y, poziomach trudności. A patrząc dodatkowo na to, że <laughs> dni w tej grze, w tej grze, a w zasadzie w tym wydaniu są naprawdę bardzo krótkie, to może musimy się najnormalniej w świecie bardzo, ale to bardzo śpieszyć. Dobra, mamy dzień trzeci. Tak jak widzicie, wstałem, dostałem troszkę obrażeń od braku najedzenia. W zasadzie miałem nadzieję, że, że uda się nie stracić za dużo życia podczas snu, ale jak widzicie, lekko dostaliśmy. I w zasadzie plan na resztę dnia jest taki. Udam się w zasadzie na szybko już chyba do tamtej pierwszej jaskini, ponieważ tam będzie mieli sam sprzęt do nurkowania oraz paralizator. I najnormalniej w świecie postaram się zdobyć chociaż te podstawowe, podstawowe itemy, żeby w zasadzie w następnym filmie udać się po łopatę. E, udać się właśnie po łopatę, w ogóle mam tutaj dużo konserw. E, udać się właśnie po łopatę, po linkę, żeby móc już chociażby eksplorować bunkry, chociażby te, te podstawowe No, dzięki czemu po prostu popch- popchniemy troszkę gierkę do, do, do przodu. Ogólny pomysł mam też taki, że po prostu zimę przetrwam w, w bunkrach i w zasadzie taki jest główny mój, mój plan na przetrwanie zimy, no przynajmniej tej, tej pierwszej. Tak jak widzicie, jesteśmy bardziej po północnej stronie wyspy i planuję się właśnie tutaj osiedlić i nawet, nawet nie wiem, czy nie zrobimy tego właśnie gdzieś, gdzieś tutaj. Dlaczego? Ponieważ w okolicy znajduje się bunkier. Bunkier z jedzeniem, tam gdzie znajdziemy naszych pawtonów i z racji takiej, że tam po prostu powinno nam się respić jedzenie mimo wszystko i to może nam właśnie no, przede wszystkim pomóc przetrwać, przetrwać zimę. I w ogóle, żeby było ciekawiej, na tym poziomie trudności piersiówka starczy na dwa razy i w zasadzie napoiłem się w sposób no w zasadzie minimalny, bo wypijając całą piersiówkę mam tylko połowę, połowę paska nawodnienia i w zasadzie znowu moja postać jest głodna. Ten <laughs> poziom trudności to jest coś chorego, naprawdę. A boję się, co będzie zimą i boję się, co będzie, jak wejdę do tej jaskini. Może się skończyć tak, że w zasadzie zaczęcie jeszcze, jeszcze same gierki jesienią nie było, nie jest najmądrzejszą rzeczą, jaką no, mogłem zrobić. E, jednym strzałem? Tak, jednym strzałem, chociaż <laughs> tyle, tyle dobrego. Dobra, tak jak widzicie, postanowiłem mimo wszystko się jeszcze wybudować. Nie wiem, czy zrobię to w zasadzie w tym odcinku, a w zasadzie raczej, raczej wątpię, ponieważ Kelvin jest jeszcze daleko, daleko, hen, hen, nie wiadomo gdzie. I tutaj będzie <laughs> no, najnormalniej w świecie problem, żebym sobie mógł to wybudować, gdzie mimo wszystko kanibale sobie tutaj dookoła latają. Postaram się to wybudować, jeszcze polecieć na szybko do tej jaskini i zobaczymy, jak to wszystko finalnie wyjdzie. Dobra, ogólnie napotkaliśmy problem. Zacząłem sobie budować, wszystko fajnie, pięknie, tylko w tym momencie nie mam liny, a ja nawet nie mam szmatek, żeby ową linę tutaj sobie na normalnym świecie wytworzyć, plus dodatkowo ilość kanibali, która tutaj jest w tym miejscu, jest po prostu niewiarygodna. Ja sobie tutaj postawię na szybko namiot, mam nadzieję, że Kelvin nie zostanie w zasadzie ubity, a ja postaram się na szybko ogarnąć linę bądź jakąkolwiek, jakąkolwiek szmatkę. Powiem tylko może by się gdzieś schował. I w zasadzie to jest tyle, co możemy zrobić.
Dobra, jesteśmy w zasadzie przy dniu czwartym. Ja już musiałem się położyć spać. <laughs> Jeżeli chodzi o to, w jakim jesteśmy położeniu, to jesteśmy w położeniu co najmniej fatalnym. Być może też zrobiłem całkowite... Yy, miałem całkowicie złe podejście i właśnie została nas zima. Więc prawdopodobnie to będzie całkowicie ostatni run. W zasadzie pięć dni na najwyższym poziomie trudności, no całkowicie mnie zmiotło. Ile ja materiału? W tym momencie pół godziny materiału, dwa dni, nie mamy, <laughs> nie mamy w praktyce jedzenia, nie mamy wody i w, i w zasadzie patrząc na to, co się dzieje, no to w najnormalniej świecie zamarzam. Dobra, pytanie, czy lekami jestem w stanie się jeszcze jakkolwiek, jakkolwiek podatować, no za dużo one niestety nie dają. A ja mimo wszystko cały czas dostaję obrażenia. Spróbuję wejść do, do jaskini, a w zasadzie to będzie taki w zasadzie ostatnia, ostatnia próba runu. Chociaż zimą ma być jeszcze więcej i tyle. Śmierć w jaskini. Ale chyba nie taka, jaka, jaką każdy przewidywał. Dobra, pytanie, gdzie my jesteśmy w tej całej, całej mazi. Łoho, ho, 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 ciebie kolego się nie spodziewałem tak blisko. Tyle, <laughs> tyle przeżyłem za pierwszym podejściem, które w zasadzie było błędne, ale o tym za chwilę w słowach podsumowania. Dobra, ogólnie słowami e, kończącymi, wiążącymi pierwszy run w zasadzie w trybie hard. E, mianowicie w zasadzie pierwszy odcinek nie był jeszcze najgorszą opcją, ponieważ udaliśmy się po w miarę przydatne itemy. Pomijając fakt, że w zasadzie w pewnym momencie zaczęło mi brakować e, liści i w zasadzie podstawowych itemów, bo największym problemem było w zasadzie brak liny, żeby wybudować, żeby wybudować sobie ten domek na, na drzewie. I tutaj już mamy kilka innych, innych błędów. Mianowicie powinienem udać się do drugiego znacznika na mapie po latarkę, żeby móc po prostu widzieć cokolwiek w jaskiniach. Zostawić Kelvina na powierzchni i w zasadzie wykorzystać go, żeby on po prostu znosił, znosił drewno, które ja sobie wykorzystam właśnie, żeby potem zbudować sobie ten domek na drzewie, a ja powinienem właśnie eksplorować i ogólnie to jest taki fundamentalny problem. Jeżeli chodzi o jaskinię, również mogę spróbować w zasadzie na samym początku przejść ją na po cichu z tym jednym najdem, którego tam miałem, I to by troszkę mimo wszystko ułatwiło nam dalszą podróż, no bo potem po prostu tak jak planowałem, w zasadzie zimę przetrwać w jednym z bunkrów, no najnormalniej w świecie dałoby radę to, to zrobić. Dobra, chyba tyle, jeżeli chodzi o słowa kończące. Jeżeli będziecie chcieli, zrobię sobie drugie podejście do tego wszystkiego, a bardziej mianowicie do kontynuowania od drugiego dnia i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Wyjdzie finalnie, albo zaczniemy sobie całkowicie od początku, ale to już jeżeli będziecie chcieli coś takiego u mnie obejrzeć w większym, w dłuższym, w dłuższym formacie i w zasadzie tak, żeby troszkę chociażby polatać po jaskiniach. Więc dobra, dzięki za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.